Teraz będzie Trondheim. Z-, zatrzymamy się na dwa tysiące drugim roku. Tam zapewnił sobie pan dwie pierwsze kryształowe kule w karierze. Czy z tego względu Granasen dobrze się kojarzy?
Raczej tak, choć z drugiej strony bardzo trudna skocznia, ale ta skocznia, ten rozbieg przede wszystkim tej skoczni bardzo mi pasował. Zresztą ja ogólnie oprócz Lillehammer to lubiłem wszystkie norweskie skocznie, bo i Oslo fajny, i, i Trondheim. Oczywiście zawsze do tego dochodziły jeszcze warunki atmosferyczne, które, których no, nie szło przewidzieć. I jak wszystko szło po twojej, twojej myśli, a jest jeszcze coś takiego, że lepszy zawsze ma szczęście, no to, to było wszystko ok. Ale pamiętamy ten też również konkurs, w którym Apoloniusz Tajner za głowę się łapał, co skoczyłem. No to po pierwszej serii no to nie wyglądało ciekawie, bo ja jako jeden z nielicznych z tej czołówki skaczącej ostatniej w pierwszej serii zakwalifikowałem się w ogóle do drugiej serii. E, więc to pokazuje, jak skoki są nieprzewidywalne e, i jakie po-, potrafią być przewrotne, ale też interesujące.
Ten turniej nordycki z dwa tysiące drugiego roku w kalendarzu był usadowiony tuż po Mistrzostwach Świata w Harrachowie, w lotach. Przewrotne, no bo Sven Hannawald obrzucany śnieżkami przez polskich kibiców. Pan w drugim skoku spada na sto czterdziesty drugi metr. Trudno było ochłonąć po takich wrażeniach, tak blisko polskiej granicy jeszcze.
No oczywiście, że je, jeśli jesteś w miejscowości prawie polskiej, <laughs> z drugiej strony oczekiwania, myślę, że też jakby ci kibice przychodzą przede wszystkim dla ciebie, żeby nie tylko cię zobaczyć, ale żebyś wygrywał. No to zawsze jak jest porażka, to jest ciężkie, nie tylko do nich, ale również i dla samego zawodnika. Bo to się tak mówi, że skacze się dla siebie, ale też, też jest tak, że skacze się również dla tych twoich kibiców, którzy przychodzą i chcą, żebyś, żebyś wygrywał. Więc no zawsze są takie chwile, które nie są łatwe i z którymi się trzeba mimo wszystko pogodzić. Ale myślę, że najważniejsze jest to, żeby se, żeby se z tym poradzić i żeby z tym nie że walczyć, ale wyciągnąć wnioski na przyszłość.
dwa tysiące drugi rok Trondheim. Tak jak mówiliśmy, zapewnił sobie pan kryształową kulę, ale w bardzo interesujący sposób, bo w obu skokach tak się pan zachwiał przy lądowaniu, że niemal nie upadł. To było jakieś déjà vu z Salt Lake City sprzed miesiąca, gdzie ta dziura legendarna, powiedzmy, pozbawiła pana medalu.
Nie pamiętam dokładnie, jakie tam były wtedy warunki, ale bardzo, bardzo jest dużo takich rzeczy, które drobnych, które mają wpływ właśnie przede wszystkim na samo lądowanie zawodnika. Często jakieś dziury, jakieś wyrwy, które są spowodowane upadkiem wcześniejszym, e, e, trzymającym zeskokiem, nie wiem, e, jest nowy śnieg, Jest mokro, to wtedy ta narta nie ma takiego ślizgu przy tych prędkościach, których my lądujemy, że jest tak zwane przyłapanie i wtedy lecisz do przodu, więc musisz o tym wiedzieć, musisz być na to przygotowany, żeby nie było właśnie takich zachwiań.